W ostatnim trymestrze ciąży rosnący brzuszek z pewnością utrudnia wypoczynek, dlatego postaramy się pomóc paniom zadbać o ich dobre samopoczucie. Tym razem fizjoterapeutka Iza poradzi, jak układać się do snu.
Układa się pani na boku, zwykle na boku dowolnym. Pod głowę układamy sobie podusię, która będzie nam utrzymywała kręgosłup mniej więcej w pozycji wyprostowanej, tak aby głowa była jego przedłużeniem.
A co robimy z nogami?
Nogi, które kobiety bardzo często układają sobie w sposób taki jak pani, bądź w sposób taki, że przekładają nogę do przodu, nie jest sposobem wygodnym, nie jest sposobem dobrym. Dlaczego? Dlatego, że rozciągamy sobie wszystkie więzadła i mięśnie, przyczepy mięśniowe znajdujące się w okolicy biodra i uciskamy dzidziusia.
Co zatem poleca fizjoterapeuta?
Pod kolano układamy sobie poduszki w taki sposób, aby całe podudzie było wyprostowane. Może być to kilka poduszek, może być jedna poduszka, prawda?
Co dzięki temu zyskujemy?
W ten sposób brzuszek odciążamy, noga tego brzuszka nie ugniata, a także biodro jest ułożone w pozycji swobodnej, mięśnie rozluźnione, więzadła także, w związku z czym wypoczynek jest znacznie bardziej efektywny.
A jeśli nie chcemy wypoczywać w pojedynkę?
Pan kładzie się obok pani, nawet dam panu poduszkę pod głowę, prawda? Może być tak, pan sobie kładzie głowę na podusie, wygodnie pan wypoczywa. A pani co robi? Wrzucamy nogę na męża.
A jeśli pani zechce poleżeć na plecach?
Leżenie na plecach na płasko nie jest korzystne przede wszystkim dlatego, że uciskamy żyłę główną dolną, tak, która zaopatruje miednicę i kończyny dolne, a także łożysko naszego dziecka.
Co wtedy zrobić?
Zrobimy wtedy tak, żeby ominąć ten ucisk duży, podłożymy pod głowę i plecy dużą ilość poduszek.
Gdzie podziać nogi?
Zarzucamy nogi na kolana i w ten sposób możemy sobie zupełnie swobodnie. Oczywiście tu powinna być kanapa i pan powinien być oparty. W ten sposób możecie oglądać telewizję i wypoczywać sobie na co dzień, prawda? W nocy byłoby trudniej.
9 miesięcy szybko mija i przychodzi moment rozwiązania. Dla małego człowieka wszystko jest nowe i na początku wcale nie takie piękne. Do tej pory świat ograniczał się tylko do brzucha mamy. Maluchowi przychodzi zmierzyć się z nową rzeczywistością i nowym środowiskiem. Już niemal od samego początku noworodek musi poddać się ocenie. Lekarz bądź położna dokładnie ogląda dziecko i przyznaje punkty w tak zwanej skali Apgar.
Oceniamy 5 parametrów. Każdy z nich może uzyskać punktację od 0 do 2 punktów, w związku z czym noworodek może ekstremalnie uzyskać 0 punktów, czyli noworodek urodzony bez oznak życia, a maksymalnie 10 punktów. Dzieci, które otrzymają ocenę od 0 do 3 punktów, to są dzieci urodzone w tak zwanej zamartwicy, czyli w ciężkim stanie. Noworodki ocenione od 4 do 7 punktów to są noworodki urodzone w średnim stanie. A noworodki, które otrzymają od 8 do 10 punktów, to są noworodki urodzone w dobrym stanie. Oceniamy, jak dziecko oddycha. Jeżeli nie oddycha, dostaje 0 punktów. Jeżeli ten oddech jest nieregularny, słaby, dostaje 1 punkt. Jeżeli jest głośno krzyczy, dostaje 2 punkty. Dalej oceniamy czynność serca. No i tutaj też, jeżeli nie wysłuchujemy czynności serca, jest to 0 punktów. Jeżeli czynność serca jest poniżej 100 uderzeń na minutę, jest to 1 punkt. Powyżej 100 2 punkty. Kolejnym parametrem jest reakcja na cewnik. W tej chwili rzadko odsysamy dziecko rutynowo, właściwie nie powinno się odsysać dziecka cewnikiem zdrowego noworodka, ale wycieramy na przykład buzię z wód płodowych pieluszką i wtedy oceniamy, czy to dziecko broni się przed naszymi interwencjami. Jeżeli się nie broni, to też jest 0 punktów. Jeżeli ta obrona jest, powiedziałabym, no, mało energiczna, jest to 1 punkt. A jeżeli głośno prycha, kaszle, kicha, to są 2 punkty. Dalej jest napięcie mięśniowe. Noworodek, jak widać po porodzie, układa się tak, jak układał się w macicy u mamy. Czyli ma zgięte kończyny górne i dolne w stawach. Jeżeli dziecko ma znacznie obniżone napięcie mięśniowe lub nie ma tego napięcia mięśniowego, czyli jest zupełnie wiotkie, jest to 0 punktów. Jeżeli jest napięcie mięśniowe obniżone, jest to 1 punkt. A taki noworodek, o proszę, tak jak go widać, z ładnym napięciem, ładnie poruszający się, z przywiedzionymi rączkami i nóżkami, oceniony jest na 2 punkty. I ostatnim parametrem to jest kolor skóry. Dziecko, które ocenione jest na 0 punktów, ma sinicę uogólnioną, czyli cała jego skóra jest w kolorze sinym. Jest to 0 punktów. Dziecko, które ma sinicę części dystalnych, czyli rączki i nóżki zasinione, reszta różowa, jest to 1 punkt. I taki właśnie noworodek, śliczny, cały różowy, oceniony jest na 2 punkty.
I mówiąc generalnie, ta ocena w pierwszej minucie życia określa nam czynność ośrodkowego układu nerwowego, czynność serca i czynność układu oddechowego. Natomiast ocena w piątej minucie życia określa, jak ten noworodek przystosował się do życia zewnątrzmacicznego.
Tak więc mały człowiek już od samego początku życia zbiera pierwsze oceny. Nie lada zadanie stoi też przed rodzicami, dla których pojawienie się maleństwa oznacza sprawdzian miłości.